Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Dzisiaj zapowiemy sobie po jednym meczu z Nice pierwszej i drugiej ligi żużlowej oraz Grand Prix Czech na praskiej Markecie. A zaczniemy sobie od Krakowa, gdzie Wanda w ramach szóstej kolejki odjedzie zaległy mecz z P S Ż-em Poznań. No właśnie, odjedzie i to chyba będzie na tyle z ich strony, bo bez wątpienia faworyt tego meczu jest jeden, a są to oczywiście Skorpiony, którzy aktualnie zajmują trzecie miejsce w tabeli i chcą iść tylko w górę, a więc z najsłabszą drużyną drugiej ligi żużlowej po prostu nie można tracić punktów. Sam Arnio i Burza raczej wyniku nie pociągną, a reszta to raczej w Krakowie robią za kewlary. Co do Poznania wszyscy w miarę równo punktują, tak więc mój typ na to spotkanie trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa dla P S Ż-u. Wy również możecie wskazać waszego faworyta w tym meczu u góry na karcie. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. P S Ż Poznań. Pod jedynką David Bellego, z dwójką Marcel Kajzer, pod trójką Marcin Nowak, z czwórką Edward Cmar, z numerem piątym Władimir Borodulin, z numerem szóstym Marek Lutowicz i pod siódemką Michał Curzytek. Natomiast Wanda Kraków pod dziewiątką Tero Arnio, z dziesiątką jeszcze nie wiemy, pod numerem jedenastym Michael Hartel, z dwunastką Sebastian Niedźwiedź, pod trzynastką Stanisław Burza, z numerem czternastym Krystian Stefanów i z numerem piętnastym Dawid Kołodziej. Teraz przenieśmy się o jedną klasę wyżej, na spotkanie dziesiątej rundy Nice pierwszej Ligi Żużlowej pomiędzy T S Ż Ostrowią a Wybrzeżem Gdańsk. W pierwszym spotkaniu tych drużyn gładko wygrali gdańszczanie pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem. Czy w rewanżu T Ż Ostrovia będzie w stanie odrobić tak dużą stratę? Mocno osłabiony Beniaminek radzić sobie musi bez kontuzjowanego Tomasza Gapińskiego, za którego zastosowane zostanie zastępstwo zawodnika. Tomasz Gapiński dotychczas był liderem T Ż Ostrovii. Zastępstwem zawodnika będzie szalenie ciężko wypełnić tą lukę. Zdaje sobie z tego sprawę trener Ostrowian Mariusz Staszewski. Tomek Gapiński od początku sezonu był w bardzo dobrej formie. Ciągnął nam wynik. Po tym jak doznał kontuzji będzie nam znacznie trudniej. Pozostałych żużlowców czeka ciężkie wyzwanie. Brakuje nam piątego zawodnika. Nie ma teraz marginesu błędu. Często bowiem bywało, że jak jeden miał słabszy dzień, to inni ratowali wynik. Jeśli teraz któremuś z naszych zawodników przytrafi się gorszy występ, będziemy mieli dziurę w składzie. Trzeba zrobić wszystko, żeby tego uniknąć, uważa trener Ostrowian. Celem Beniaminka na sobotni mecz, który rozegrany zostanie według prognoz pogody przy ogromnym upale, jest przede wszystkim zwycięstwo. Wybrzeże Gdańsk do Ostrowa nie przyjedzie jednak tylko bronić zaliczki z pierwszej rundy. Chcemy wygrać i zainkasować trzy punkty, deklaruje trener Mirosław Berliński, który w środę mógł być zadowolony z postawy swoich zawodników w półfinale indywidualnych Mistrzostw Polski. Gdański klub w finale będzie miał trzech reprezentantów. Czy przełoży się to na występ w lidze? Przekonamy się już jutro. Mój typ na to spotkanie pięćdziesiąt do czterdziestu dla Ostrowa. Myślę, że Z Z K może wypalić, bynajmniej, że starczy na wygraną. Jednak bonus stawiam, że zgarną zawodnicy Wybrzeża. Wy również możecie wskazać waszego faworyta w tym meczu u góry na karcie.
Awizowane składy są następujące. Wybrzeże Gdańsk. Pod jedynką Jakub Torsel, z dwójką Mikael Bech, z pod trójką Kim Nilsson, z numerem czwartym Kacper Gomulski, z numerem piątym Krystian Pieszczek, z numerem szóstym Denis Zieliński, z numerem siódmym jeszcze nie wiemy. Natomiast T Ż Ostrovia pod dziewiątką Aleksandr Łoktajew, z dziesiątką Sam Masters, pod jedenastką Tomasz Gapiński, za którego będzie zastępstwo zawodnika, z numerem dwunastym Nikolaj Klint, pod trzynastką Grzegorz Walasek, z numerem czternastym Kamil Nowacki i z numerem piętnastym Marcin Kościelski. No i na deser zostaje nam trzecia runda Speedway Grand Prix, która odbędzie się na czeskiej markecie. Cykl Grand Prix pędzi jak szalony. Już w najbliższą sobotę w stolicy Czech odbędzie się trzecia runda tegorocznych rozgrywek. Sobotnia rywalizacja rozpocznie się tradycyjnie o godzinie dziewiętnastej. Myślę, że emocji nie zabraknie i czeka nas kapitalny turniej. piętnastego czerwca będziemy ściskać kciuki za biało-czerwonych. Wszyscy reprezentanci Polski są ostatnio w bardzo dobrej dyspozycji. W klasyfikacji generalnej indywidualnych mistrzostw globu przewodzą bowiem Bartosz Zmarzlik i Patryk Dudek. Dodatkowo w P G E Ekstralidze świetną formą imponują Maciej Janowski i Janusz Kołodziej. Z całą pewnością do naszych południowych sąsiadów wybierze się spora grupa fanów z kraju znad Wisłą, którzy będą dodatkową motywacją dla naszych żużlowców. O triumf wcale nie będzie łatwo. Groźni będą przede wszystkim Skandynawowie. Zarówno Fredrik Lindgren, jak i Niels Christian Iversen aktualnie znajdują się w najlepszej szóstce cyklu. Przed rokiem to właśnie popularny Fredka cieszył się z pierwszego miejsca. Duńczykowi poszło nieco gorzej, lecz ten sezon może być dla tego zawodnika zupełnie innym rozdaniem. Jednym z głównych bohaterów sobotniej imprezy może być również Martin Vaculik. Słowak w roku dwa tysiące dziewiętnastym jeździ wybornie w każdych zawodach. Wacul nie ma sobie równych w najlepszej lidze świata, a w Grand Prix znajduje się tuż za najlepszą trójką. Jego kraj, podobnie jak Polska, sąsiaduje z Czechami, więc być może na trybunach również pojawi się spora grupa zwolenników żużlowca Falubazu Zielona Góra. W Pradze niestety zabraknie Taia Woffindena. Brytyjczyk nadal dochodzi do siebie po kontuzji, jakiej nabawił się przy okazji meczu w Lublinie. Aktualnego indywidualnego mistrza świata zastąpi Max Fricke. Na torze także nie będziemy oglądać Grega Hancocka, za którego pojedzie Robert Lambert. Dziką kartę otrzymał Wacław Milik. Jeździec Sparty Wrocław w ubiegłym roku otarł się o półfinał i nie inaczej może być za kilkanaście godzin. I jak zwykle pozwolę sobie wytypować moją czwórkę turnieju. Oczywiście zacznę od naszego F szesnaście Bartka Zmarzlika. Wydaje mi się, że zdaje sobie sprawę, że ma wielką szansę na zdobycie tytułu indywidualnego mistrza świata z uwagi na to, że odpadł mu główny rywal, czyli aktualny mistrz świata Tai Woffinden. Wiem, że można tak powiedzieć o każdym zawodniku, ale tak pewnego siebie i swoich umiejętności żużlowca dawno nie widziałem. Tak więc to mój faworyt. Dalej pozwoliłem sobie dać Fredkę Lindgrena. Fredka zawsze jest groźny na każdym torze, dodać do tego fakt, że wygrał na markecie przed rokiem, jest jednym z głównych moich faworytów. Trzeci to z kolei Jason Doyle. W lidze wręcz miażdży rywali swoją prędkością. Jak dotąd nie wychodziło mu w turniejach Grand Prix, ale z taką formą w końcu musi być przełamanie i coś czuję, że to nastąpi już jutro. Na dokładkę do tego towarzystwa dałem bardzo równego w tym sezonie Martina Vaculika. Ma wszystko, żeby to wygrać.
Szybkość, doświadczenie, spokój, tylko potrzeba odrobinę szczęścia i wtedy bez problemu może to wygrać. A tak prezentuje się lista startowa po piątkowym treningu kwalifikacyjnym. Dodam tylko, że najlepszy czas uzyskał Antonio Lindbeck. Spośród Polaków najszybszy był Maciej Janowski, który zajął czwarte miejsce, Janusz Kołodziej był siódmy, Bartosz Zmarzlik ósmy, a Patryk Dudek jedenasty. A tak zawodnicy wybrali numery startowe. Pod jedynką Nils Christian Iversen, z dwójką Bartosz Zmarzlik, z trójką Matej Zagar, pod czwórką Wacław Milik, z numerem piątym Antonio Lindbeck, z szóstką Artiom Łaguta, pod siódemką Fredrik Lindgren, z ósemką Janusz Kołodziej, z dziewiątką Robert Lambert, z dziesiątką Maciej Janowski, jedenastka to Max Frick, pod numerem dwunastym Jason Doyle, z trzynastką Leon Madsen, pod czternastką Patryk Dudek, z numerem piętnastym Emil Sajfutdinow i z numerem szesnastym Martin Vaculik. Rezerwowymi w tym turnieju będą Zdenek Holub i Ondrej Smetana. Jak zawsze możecie wskazać, kto waszym zdaniem z Polaków będzie najwyżej w tym turnieju. Ja jak zwykle trzymam kciuki za wszystkich naszych orłów. To jak panowie i panie, Mazurek musi być. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!